Chciałabym zapytać, ponieważ macie ogromne doświadczenie zawodnicze, ale jak to się stało tak naprawdę, że z taką konsekwencją jednak trwaliście przy sporcie? Co was tak naprawdę zmotywowało najbardziej? Co wpłynęło w waszym życiu, co miało największy wpływ na to, że postanowiliście trenować i to tak na poważnie? Może Michał teraz jako pierwszy.
Ja się wychowywałem generalnie w sportowym domu. Tata był sportowcem. Nie był jakimś stricte sportowcem w jakiejś danej konkurencji, był bardzo wszechstronny. On zaszczepił tą miłość do sportu. Miałem szczęście być w super szkole podstawowej, która, wiejska szkoła, zaznaczam, która zdobyła Mistrzostwo Polski w czwórboju lekkoatletycznym i w sztafecie 10 razy 1 km w przełajach. To chyba się nigdy nie jestem z Wielkopolski, nigdy się w Wielkopolsce coś takiego nie zdarzyło, a nie sądzę, żeby w Polsce jakakolwiek wiejska szkoła wygrywała takie zawody. Mieliśmy kapitalną ekipę stworzoną przez bardzo młodego, zaraz po studiach WF-istę, który przyszedł, był pełen energii i on udawał, że nas trenuje. To znaczy udawał, to jest oczywiście w cudzysłowie. To nie były treningi, że my przychodziliśmy, robiliśmy rozgrzewkę, jakieś przebieżki, jakieś, nie wiem, gimnastyki. Nie. On nas brał do lasu i żeśmy się bawili, goniliśmy się, strzelano tak zwane. Niemców, Rusków, czy tam, nie wiem, kogo tam jeszcze, nie? On nas po prostu rozbiegiwał, on nas kapitalnie podszedł. I dopiero później, jak przyszły zawody, to wszystko zaczęło mieć taki bardziej charakter już sformalizowany, że my żeśmy się gdzieś tam bardzo sprężali. No i doszło do takich wielkich sukcesów wiejskiej szkoły. Także myślę, że jak się nasiąknie tak w młodym wieku sportem, to w sumie nie ma odwrotu. To obojętnie, co byśmy robili później zawodowo, bo ja miałem przerwę ze sportem, to znaczy zawodowo się zajmowałem sprzedażą butów sportowych i sprzętu sportowego, natomiast nawet nie jeździłem na Mistrzostwa Polski, żeby oglądać, to zupełnie z tego wyszedłem. Troszeczkę trenowałem ludzi amatorów, ale powiem Państwu, że nie da się wyjść z biegania, nie da się z tego wyjść. To jest miłość silniejsza absolutnie od nas i zawsze prędzej czy później do tego wracamy. Pamiętam taką sytuację, że siedziałem, nie wiem, no bo 2-3 lata temu, jakieś były Mistrzostwa Świata halowe. Oglądam sobie to, kurczę, jacy piękni ci ludzie, najpiękniejsze ciała, jakie są. Sprinterzy, sprinterki, no wszystko po prostu, cudne. Mówię, kurczę, co ja robię? Ja bym chciał być tam. Ja nie chcę być korposznikiem. Nie? Także to naprawdę jest coś takiego, co siedzi w nas.
Adam, a jak u ciebie się zaczęło?
Ja miałem to szczęście trafić na fajnego WF-istę świętej pamięci pana Hermana i to miałem szczęście, że zabrał mnie na zawody do Lubina moje pierwsze i tam mnie wypatrzyli jakby nauczyciele WF-u Szkoły Sportowej w Lubinie, pan Rogowski. I tak się zaczęła moja przygoda, tak? Namówili moją mamę, czy bym nie chciał pójść do szkoły sportowej, do klasy sportowej, do Lubina, do siódemki, do słynnej szkoły, bardzo dobrej. Rodzice się zgodzili i tak się zaczęła moja przygoda. I to byłem w piątej klasie podstawówki, już sam jeździłem do Lubina 18 kilometrów autobusem, tam musiałem iść jeszcze z plecakiem 3 kilometry do szkoły, wracałem do domu, tylko brałem plecak z rzeczami, wracałem z powrotem do Lubina, wracałem o 21 do domu dopiero. Także troszeczkę kiedyś były inne czasy, że takiego młodego chłopaka można było puścić samemu i to dziecko sobie dawało radę. Dzisiaj no po prostu są czasy, jakie są, także jest ten. Moja kariera to całe życie trafiałem na fajnych trenerów. Część naprawdę zawdzięczam bardzo dużo, bo to jest naprawdę pan Andrzej Szczupak, pan Włodzimierz Matosz, co naprawdę pomogli mi w życiu bardzo dużo. Czerpię od nich to, co dzisiaj przekazuję moim młodym zawodnikom, to czerpałem od tej dwójki naprawdę najbardziej to, co jest dobre, tak? Oni mi pomagali, ja się odwdzięczam to tym samym moim zawodnikom, może czasami za bardzo, bo niektórzy to wykorzystywali, ale ja się tym nie załamuję, robię dalej swoje, także to wszystko. Także mówię, no miałem to szczęście w życiu, że spotkałem fajnego nauczyciela, on mnie pokierował tak, jak miał mnie pokierować i cieszę się sportem do dzisiaj. Także z krótką może teraz przerwą taką po prostu z braku czasu, ale ta moja kariera trwała 34 lata, tak można powiedzieć.